No elo, moi drodzy. Także jest już godzina 18, prawie 19, za 15 19. No i ja sobie wszedłem do pokoju, odpaliłem kompa i tam. I będę sobie siedział teraz, robił miniaturkę do tego filmu. Mam nadzieję, że wam się spodoba. I w ogóle ocencie, jak wam się podoba taki kadr, że ja tu od boku jestem na różowo. Tutaj siebie oświetlę, tak jak na streamkach. Zawsze jestem oświetlony. Ten różowy trochę zanika, kurczę. Ale jest niby taka poświata i z tyłu oczywiście jest niebieski. Tak jak zazwyczaj na streamach to było. Możecie powiedzieć, jak wam się to podoba. A ja na razie zajmuję się właśnie tutaj obrabianiem właśnie tej miniaturki w ogóle. No i taka lampka. Jak chcecie się dowiedzieć, jak to zrobić, no w sumie już widzicie, to napiszcie, ja wam pokażę, jak ja ją zrobiłem. A to jest w sumie nawet ciekawe, jeśli ktoś się lubi bawić światłem podczas nagrywania. No, to co? Ja się biorę do roboty i widzimy się już za chwilkę. No cóż, moi drodzy, także dzisiejszy dzień się kończy. Ja pracowałem dużo nad Future Podcastem, bo już niedługo wracamy z powrotem i musiałem parę rzeczy ogarnąć, także wpadajcie na Future Podcast, zobaczcie, jakie zmiany zaszły na kanale. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć!